Witajcie na moim kanale. Dzień dobry. Kolejny filmik już z montażem blokady kłódki na tarczę hamulcową w rowerze. Otwieramy. Jak widać, jest otwarte. I teraz łapiemy. I proszę, blokada jest założona, kołem nie ruszy. Wiadoma sprawa, to jest po prostu utrudnienie, żeby to utrudnić. Komplet są dwa kluczyki, czyli jeden zawsze mieć trzeba przy sobie, drugi, drugi zamienny. I to jest, to jest do montażu, myślę. Że zobaczę na ogłoszeniu, jak to było. Ale tak myślę, że to jest do montażu. Żeby sobie zamontować tą blokadę. Żeby zamontować tą blokadę, po prostu mieć ten uchwyt, ale do, jak się ma jakąś torebkę, taką sakiewkę podsiodłową, to ona może swobodnie tam sobie leżeć. Tak, jest kłódka założona. Kolor czarny, żeby nie było widać, że jest. I jest zabezpieczone w tym momencie. Można to, ten uchwyt, można gdzieś w miejscu bidonu lub nie wiem, tu przy hamulcu dodatkowo przykręcić, tylko wtedy by trzeba było mieć duże, e, duże śruby, czy tu, ale raczej to trzeba znaleźć miejsce po prostu gdzie indziej albo zastosować do czegoś innego ten uchwyt. Ja go, ja go po prostu sprawdzę i będę wiedział, ale to nie na ten moment. Także dziękuję za uwagę.
Zapraszam do oglądnięcia filmów, tego filmu i poprzedniego filmu, rozpakowania. I teraz efekt jest taki, że widzicie, jak to wygląda. Wchodzi, jest zamknięte. Tu jest po prostu ograniczenie. Można też tak złapać, że złapać bardziej tutaj za, na przykład za, chwycić też za ten, yy, za uchwyt błotnika. Ale w ten sposób też jest dobrze. Można to jakoś tak przez górę włożyć, ale to ma po prostu być widoczne, że jest. Także dziękuję za uwagę. Miłego dnia życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!